Dzień dobry, tu Ola z Nadleśnictwa Kłodawa. Jako że mamy wiosnę, czas, kiedy sadzimy drzewa w lesie, kilka słów o tym, jak posadzić drzewko, aby dobrze nam rosło. Żeby posadzić drzewko, musimy wykopać dołek. Dołek musi być na tyle duży, aby korzenie nie były zawinięte, ponieważ przy zawiniętych korzeniach po kilku latach drzewko potrafi obumrzeć. Kiedy mamy już wykopany dołek, wsadzamy po środku drzewko i obsypujemy koło ziemią. Następnie udeptujemy, aby ziemia dobrze otaczała korzenie i nie było pustych przestrzeni z powietrzem. Oczywiście w przydomowym ogródku drzewko należy podlać, my w lesie nie podlewamy, robi to za nas deszcz. Pamiętajmy, że łączą nas drzewa, i te duże, i te małe.